Okej, Minecrafty są. Kamerka. Kamerka jest, jeszcze muzyczka. Jeszcze muzyczka. Hmm, chyba mam wszystko przygotowane. Dobra, na S B muszę wejść. A nie! Czy ja serio trafiłem w tym momencie na restart? Serio? Ej. E. A może by tak rzucić to wszystko i, i wyjechać w Bieszczady?
No siemano. Witam wszystkich. Kulfoniasty Coolphone z tej strony. Jak powiedziałem, tak zrobiłem. Nie wiem, czy mnie słychać, bo kurde, ja to ogólnie kombinuję z tymi kamerkami. <coughs> Całkiem możliwe, że em, to nagranie to będzie z trzech różnych kamer, także w sensie nie, że różne ujęcie, w sensie, no tak, różne ujęcia będziecie mieli, e, ale dobra, nieważne, jadę w Bieszczady, słuchajcie, e, dlatego e, dzisiaj jak to nagrywam, jak jadę, czyli w sobotę, dla was to już to sobota była, bo w sumie nawet nie wiem kiedy, kiedy się zbiorę z opublikowaniem tego filmu. E, w każdym razie, znaczy z opublikowaniem, no jak wrócę, zmontuję, tak, <laughs> no. E, ale możliwe, że nawet oglądacie to z tygodniowym opóźnieniem. E, także dzisiaj jest dzień dwudziestego drugiego sierpnia. E, pędzę, lecę, zapierniczam w kierunku Bieszczadów. Jadę w Bieszczady, słuchajcie, kurczę, dawno się nigdzie nie wybierałem, nigdzie nie wyjeżdżałem. Jakoś tak nie było zawsze okazji, albo jak była okazja, to brakowało funduszy. Ehm, a teraz taki w sumie troszkę spontan, e, troszkę spontan, e, ale tak się trafiło, że e, no mam parę dni urlopu po weekendzie, więc jadę sobie na weekend, tam z początkiem tygodnia troszkę przyłapię. W sumie nie wiem, na ile dni dokładnie pojadę, czy tylko do poniedziałku, czy to jeszcze zostanę sobie dłużej. E, to jeszcze jest wszystko e, w trakcie przemyśleń. E, w każdym razie e, totalny spontan, e, znaczy się no, w ciągu tygodnia ogarnięty. O, tu są kajaki. O, e, tak, e, no. Gdyż, ponieważ albowiem, e, znaczy się, no, część z moich widzów pewnie wie, e, Że jedna z osób, którą wy też znacie, właśnie w Bieszczadach jest i mam nadzieję, że tą <laughs> osobę się mi uda spotkać.
Za dziewięćset metrów. Na rondzie trzeci zjazd.
O, e, tak. No, mam nadzieję, że mi się uda tę osobę spotkać e, i e, no może się nawet pojawi w nagraniu. <laughs> Znaczy się istnieje duże prawdopodobieństwo, że mi się go uda spotkać, gdyż e, no mam mieć e, pole namiotowe jakieś półtorej kilometra od, od niego, także e, no, tak od niego, także już wiecie, że chodzi o faceta. Tyle, tyle, tyle wiecie. A kto to jest, to myślę, że się dowiecie gdzieś tam w późniejszym etapie tego filmiku, e, że się uda z nim parę słów zamienić na wizji. Myślę, że nie będzie się...
Na rondzie trzeci zjazd.
No wiem, że się nie będzie stresował i... E, na pewno się nie będzie, bo to też youtuber. <laughs> Nie wiem, wam za dużo spoilerów, słuchajcie, sprzedaję. Eee, no. Także tak, mam nadzieję tylko, że Ford Focus mnie dowiezie, bo bardzo możliwe, że słyszycie, jak on jak on głośno pracuje, jak on gziuczy, coś mi jakieś łożysko się tam gdzieś sypie przy, przy pompie wody albo czymś takim. Eee, ale sypie się już <laughs> od dawna, już trochę kilometrów na tym zrobiłem, ma jakieś weselicho jedzie. Eee, I ten. No i dalej działa, no. Także może się nie rozleci, w razie czego sobie wziąłem jakieś tam klucze, będę coś, e, coś walczył. Ech, dobra, w sumie to chyba tak e, tytułem wstępu chyba tyle. Przede mną sto pięćdziesiąt kilometrów, e, pokazuje mi, że około godziny e, piętnastej powinienem być, jest dwunasta dwadzieścia dwa. dwie godziny trzydzieści sześć minut drogi mi pokazuje. E, Na, także no trochę jazdy mam, podejrzewam, że jeszcze jakiś tam sobie przystanek zrobię albo coś takiego. Um, jeszcze jakieś zakupy muszę porobić. Zapomniałem jednej rzeczy wziąć i, i tak, myślałem, pakowałem się dzisiaj, kurde, za trzy godziny, wczoraj też trochę, no i tak zapomniałem jednej ważnej rzeczy wziąć. No ale to nic, to gdzieś sobie po drodze dokupię jeszcze i będzie dobrze. Dobra, <clears throat> to tyle tytułem wstępu. Jak coś się ciekawego zdarzy, to ja się oczywiście e, odpalę, coś nagram, coś powiem. E, tak, wiem, że widzicie tylko cały czas drogę, nie widzicie mojego ryja, ale nie chcę mi się tej kamery przestawiać, kombinować, przekręcać. E, także no, no trudno, no. Przynajmniej będziecie mieli spokojniejszy początek tego odcinka. Dobra, koniec pitu pitu, o tutaj źródełko, słuchajcie, tutaj po prawej. To jeszcze zanim skończę. To źródełko jest takie, słuchajcie, to jest bardzo dobra woda, to jest w moich okolicach. Eee, bardzo dobra woda i żeby nie wiem jakie susze były, tutaj wiecznie woda się leje, nie? Także, no ciekawe źródełko. Dobra, koniec mojego pitolenia, jadę dalej, jadę przed siebie.
I szybko odsuwam szybę, bo, szyby, bo mi klima nie działa, zaczyna się już robić ciepło w środku. Nie, tak się, no, yy, no to tam do, do, do kolejnej, kolejnej wstawki, no. O, tak sobie człowiek jedzie i jedzie. E, no jeszcze nie, nie całe pół drogi jest za mną, ale jak widzę te widoki, to normalnie aż się przyjemnie jedzie. A jak sobie człowiek pomyśli, jakby tutaj fajnie można było z tym detektorem pochodzić. Kurczę, tyle łąk, no. Powiem wam, że no coś pięknego, coś pięknego. Ale jedzie się bardzo przyjemnie na razie póki co. Um, zostało mi jeszcze osiemdziesiąt pięć kilometrów, także jeszcze kawałeczek, jeszcze, jeszcze. Ale ruch jest nieduży, więc jest e, fajnie się jedzie, przyjemnie, e, ładne widoczki, e, także no, co tu dużo mówić, no nic tylko jechać, naprawdę. E, póki co jeszcze zakupów nie robiłem żadnych, bo, bo jakoś nie mogę trafić żadnego sklepu takiego <laughs> sensownego po drodze, ale coś się może przytrafi. Także jest pięknie. W ogóle wybaczcie, że ta kamera tak trochę przychylona, a się okazało, że chyba gdzieś sobie krzywo przykleiłem tę podstawkę pod, em, pod kamerkę, pod S J-kę. E, także taki trochę macie pochyły obraz, ale no trudno się mówi, to nie, to nie są takie, nie ma aż takich górek, że mi tak pochyło jechał, nie jadę prosto, tylko, tylko te górki takie, te, te, te górki, tak, nie te górki, ale te górki. No, e, tak, kamera po prostu jest krzywo i no ale no patrzcie sami, jakie to są po prostu przepiękne widoki. No aż się, no aż się chce jechać, no co tu dużo mówić, no. Kunie! Kunie! Dużo kuniów! <laughs> A to się na kuniach powinno chyba jechać, a nie je prowadzić, nie? Ja tak się nie znam na tym, ale... Ale to tak kunie to mi się wydaje, <laughs> że raczej... No, a nie obok. No, zaczynają się powoli Bieszczady. Wprawdzie jeszcze jestem sześćdziesiąt kilometrów do celu, ale to już są pierwsze zaczątki Bieszczadów. No to jest po prostu coś pięknego, jak to wszystko pięknie wygląda, te, a, te połacie terenu, lasy, mało co domów, e, sama przyroda, sama natura. Powiem wam, że tak jakoś, jakoś tak człowiek się inaczej czuje, mimo że nie mieszkam jakoś też w jakimś mocno zurbanizowanym terenie, bo, bo na wsi tak dość spokojna, że tak to ujmę, okolica, to nie ma takich większych aglomeracji w pobliżu. Eee, to i tak jakoś tak kurczę przyjemnie, jak się te wszystkie widoki podziwia. Ja i tak mówię, no nie nagrywam to wszystkiego, ale Ja, jedzie się i się nie czuje, że się jedzie te, te kilometry, jakoś się człowiek tak nie męczy. To, to jest po prostu, no, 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 czyściuteńka, jak nieskażone Bieszczady, przyjemność. <laughs> Nie no dobra, może nie takie to czyściuteńkie, bo widzę jakieś słupy są. Jest dobrze, bo przynajmniej jest zasięg, to, to, to może jak zajadę całkiem w Bieszczady, to będzie jakiś lepszy zasięg, chociaż się... O, kimadło wampira, coś dla młoteczki. <laughs> No, ale no te widoki, no za chwileczkę jakaś góreczka, ale rymuję, ani nie czuję. E, do górki, z górki, do górki, z górki i olbrzymie płocie, to tutaj się taki domek buduje. Tak w, w, no w pustkach, dosłownie w pustkach. No słuchajcie, tu jest przepięknie. I ja mam w ogóle wrażenie, że, że e, dobrym pomysłem było to, że skorzystałem z nawigacji. E, bo tak ogólnie trochę mniej więcej trasę e, w Bieszczady gdzieś tam znam, nad Solinę i tak dalej. E, ale zazwyczaj to była jazda przez Sanok-Lesko, tamtędy. E, a tym razem nawigacja wykierowała mnie troszkę inną drogą. Od innej strony jadę, jadę do tej miejscowości, do Dwernika. Dokładnie jest to miejscowość Dwernik. Myślę, że mogę mówić, że tutaj tak już mi tam nie będzie, jakby to oglądacie, nie? <laughs> No. Eee, i, i no jest to dość, dość blisko granicy, bym powiedział. I właśnie jak oglądałem trasę na Google Maps, to też mnie kierowało przez Sanok, Lesko, tam e, Ustrzyki, e, górne, dolne. E, a ja w tym momencie będę chyba omijał, e, nie będę przez Ustrzyki Dolne jechał, e, tylko dużo wcześniej odbiję tam gdzieś w bok, e, przynajmniej tak to, to, to się orientuję z tej trasy. I powiem wam, że no wcale tego nie żałuję. Wprawdzie Solinę chyba troszkę ominę, e, e, więc wam nie pokażę Soliny, ale to może w drodze powrotnej się uda, że po prostu zmienię trasę. Ale słuchajcie, no ja wcale nie żałuję, że, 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 że jadę tą trasą. O, wąskotoróweczka. Wprawdzie nie uczęszczana, ale no, że jadę tą trasą przez nawigację yy, zrobioną, bo jest po prostu przepięknie. Ja naprawdę, jest to chyba rzadko uczęszczana trasa, bo nie ma takiego ruchu. Tam właśnie jak jechałem zazwyczaj Sanok Lesko, to był ruch jak cholera, a tu jest o wiele spokojniej, o wiele fajniej, o wiele przyjemniej i te widoczki, jakie tutaj są, to jest po prostu poezja. A, no czasem droga jest trochę <laughs> nierówna, to widać, słychać i czuć, ale mimo wszystko ja, ja jestem zadowolony jak jasna cholera, że, że jadę jednak, yy, że jadę tędy, a nie, nie tą to zawsze trasą. Naprawdę przyjemnie się jedzie.
E, właśnie przejeżdżam, e, no właściwie już minąłem e, stację główną kolejki wąskotorowej, słuchajcie, bieszczadzkiej. Może trochę obrócę, tak, o. E, w sumie będziemy teraz mijali e, przejazd e, właśnie tejże kolejki. Nie wiem, czy ona w tym momencie jest czynna, bo wiem, że tutaj po tych e, po tych powodziach ostatnich, e, po tych ulewach i tak dalej, e, no wiem, że ją trochę zmasakrowało e, te tory, e, ale no widziałem, że kupa ludzi jest tam było na, jeśli kupa ludzi, no samochodów pełno na parkingach, e, także możliwe, że, że to działa. No obok właśnie jest e, po mojej prawej stronie, tylko jej nie widać akurat niestety za wiele, e, rzeka Solinka. E, także tak, ta rzeka, która robi Solinę. <laughs> Cały Zalew Soliński. No i można powiedzieć, że jestem już no, w Bieszczadach, no już to są już takie prawilne Bieszczady już, to już nie, nie przed Bieszczadzie, nie jakieś popierdółki, tylko konkretne górki, rzeczki, dolinki, laski. Eee, znaczy się takie zielone laski, w sensie nie, że takie laski, takie laski, nie? Gorzej, bo nadal nie ma sklepu żadnego <laughs> konkretnego. Ej, bez kitu już przejechałem, no, ostatnio widziałem w Krośnie, czyli no to Krosno mam dwadzieścia pięć kilometrów od domu. Eee, a przejechałem już, e, przejechałem już e, blisko sto. E, pewnie? Nie, no może nie sto, no sto trzydzieści osiem, no to miałem sto pięćdziesiąt, no to nie, no to to osiemdziesiąt kilometrów niechby przejechałem e, od Krosna i, i kurde, nie ma sklepów takich większych, jakiś, nie wiem, centrum, Biedronka, cokolwiek, nic takiego. I jestem trochę tym zmartwiony, bo nie zrobiłem sobie wcześniej zakupów, bo stwierdziłem, że po cholerę się mi ma to grzać wszystko w samochodzie, jak sobie zrobię gdzieś na miejscu. E, no ale... No, <laughs> jest problem, ale nie no, mam nadzieję, że, że coś się uda znaleźć przez te trzydzieści parę kilometrów, że coś się jeszcze trafi, jeszcze się poza...
Za pięćset metrów skręć w prawo.
O, dobrze, no to może coś tutaj będzie, no zobaczymy, tu jakaś, jakieś, jakaś mieścinka. Co to w ogóle to jest za miejscowość? Nawet nie wiem, czy to jest Cisna może? Eee, chyba tak, chyba jestem, chyba wjeżdżam do Cisnej, coś mi się wydaje. Także no to już taka typowo e, bieszczadzka miejscowość. No, dobra, to ja się włączę później jeszcze, jak coś znajdę jakiś sklep. Wprawdzie nie sklep, ale stacja paliw. Mały przystanek zrobiony. Eee, nie zrobiłem <laughs> takich zakupów jak chciałem.
Ale kupiłem sobie przede wszystkim wodę. E, taką większą butelkę, w razie czego, żeby sobie jakąś kawę zrobić, chińską zupkę czy coś. Eee, chciałem płyn chłodniczy do mojego psikusa, bo się okazało, że już mam na dnie, bo mi gdzieś pożera. Ale akurat takiego jak ja stosuję to nie było, e, więc y, napoiłem go wodą destylowaną i też będzie jechał, będzie zadowolony. Także jadę. A! Nie no, pobocze. Spokojnie. E, jadę dalej. E, jeszcze, no jeszcze trzydzieści pięć do celu, także jeszcze chwilkę. E, może coś się trafi takie, żeby porobić faktycznie jakieś zakupy, e, żeby coś, coś e, przegryźć ewentualnie e, potem jak zajadę, czy wieczorkiem coś, e, bo w sumie nie wiem co na miejscu, czego się spodziewać, <laughs> tak szczerze mówiąc. Czy będzie jakiś tam barek, czy nie będzie, jak będzie, no to spoko, to się, to się skorzysta, nie? Ale jak nie, no to coś będę musiał pichcić. Eee, także tak, no. Dobra, to jadę i szukam <laughs> sklepu, ciąg dalszy. Słuchajcie, tak może skorzystam jeszcze, że już nie jest całkiem daleko, a mam zasięg. Eee, więc spróbuję do e, pewnej osoby zadzwonić. Zobaczymy, czy się zadzwonimy.
Nie wiem, czy obaj za to, za to połączenie nie płaciłem.
Czemu?
Bo mogę być po ukraińskiej stronie w tym momencie.
A, okej, dobra, spoko, to się dzwonimy później.
Dobra, na razie.
No i... A, no to czyli e, e, osoba zainteresowana jest za granicą. <laughs> Więc go nie będę naciągał, bo jak ma, jak ma roaming, to, to nie będę go męczył. E, nie wiem, czy słyszeliście, czy rozpoznaliście kto, ale skoro jest e, na roamingu, to go nie będę naciągał, potem się z nim dzwonię. Chyba je powoli widać. A, dobra, już nie <laughs> widać, bo jest to las. Chwila, może jak wyjadę z tego lasku, akurat skręcę. Eee, teraz, teraz to powinniście już widzieć. Na horyzoncie, co się maluje. Jakie piękne górki. Dobra, już wiem, krzaki zasłoniły, ja wiem. Ale co ja wam poradzę, to są Bieszczady. I może tu, za zakrętem.
Mam nadzieję. Dalej będą drzewa. No skurczę. <laughs> Jak na złość. Eee, no. No ale to jest właśnie urok Bieszczadów. Ale tak, już widać powoli pierwsze górki. Już się powoli to wszystko pokazuje. Mam dwadzieścia parę kilometrów do celu. Eee, no bo właściwie e, miejscowość Dwernik, jak sobie wyszukacie w Google Maps, to jest no prawie że e, w centrum Bieszczadów. O, tu jest coś trochę przy smyku. Proszę, proszę. Są i one, patrzcie jakie piękne góreczki. Po prawej, tu po lewej, tam całkiem po prawej też jakieś wierchy. No, zaczyna się, zaczyna się to, to, to w co jadę. Ale się z tego cieszę, masakra. I zaczęła się kwintesencja bieszczadzkich dróg, czyli serpentyny. <laughs> I tak, i w lewo, i w prawo, i w lewo, i w prawo. A gdzieniegdzie przez e, drzewa e, przebija się smerek i ogólnie Połonina Wetlińska. A, ale to nie wiem, czy jakoś wy to zobaczycie, akurat w tej chwili to jest za plecami. E, ale teraz będzie zakręt w lewo. <laughs> W ogóle zakręty takie, że tylną rejestrację u siebie widzę, nie? <laughs> Ledwie się fokus łamie w tych winklach. No, ale powolutku, cały czas do górki, do przodu, do górki, do przodu. No i prawie już dojeżdżam właściwie, bo zostało, yy, do Dwernika mi zostało dwanaście kilometrów. Gdzie nie wiem, do którego miejsca w Dwerniku mi ta nawigacja pokazuje, bo to jest no po prostu do Dwernika, nie mam do tego konkretnego pola namiotowego. Eee, no ale to już na miejscu sobie po prostu będę gdzieś tam w okolicy, już będę szukał, ale no skoro to jest dwanaście kilometrów eee, od takich miejscówek, to to jest po prostu genialna miejscówka, naprawdę. I, i, i tutaj będzie można ewentualnie gdzieś podjechać nawet, bo to będzie tam z piętnaście kilometrów właściwie, niech wyliczyć, eee, do, do samego wjazdu tam jest, e, można dość blisko podjechać pod yy, Smerek. O, tu widzę jakaś impreza terenowa widzę była. <laughs> No, można blisko podjechać pod Smerek, tak samo tutaj widzę właśnie też minęliśmy jakieś, jakieś wejście yy, na górki. Także, no pod moją kondycją, no nie czarujmy się, yy, ja bym się chyba zaorał, przecież ja bym się zadyszał, ja bym pod taką górę wyłaził z dalszych zakątków, a i tak się pewnie zdyszę, jak będę tutaj wychodził. Eee, Ale no może się uda, że, że wyskoczę gdzieś tam e, z aparatem. E, przynajmniej chciałbym, no zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ja pierdzielę, jakie są piękne widoki. Patrzcie teraz, e, skręt w lewo, ostry i patrzcie, co wam się, co wam się pokazują, jakie widoki. Przecież to jest, to jest coś pięknego, to jest niesamowite. Kurde, jakie te górki piękne. Szkoda, tu się nie ma się zatrzymać, bo sobie parę zdjęć chętnie pstryknął. I tu na lewo, patrzcie, tu. Jakie góreczki, jakie to jest piękne! Jak to nie kochać Bieszczadów, to jest w ogóle przecudnie tu jest. Przecudnie. Dobra, jadę do celu, chyba że gdzieś będę jeszcze miejsce, to się spróbuję zatrzymać, może się uda e, gdzieś parę zdjęć pstryknąć, ale to nie jest powiedziane, że to muszę zrobić, że to muszę zrobić dzisiaj te zdjęcia, bo no... <laughs> Jakie to jest genialny widok. Coś pięknego. Tam w dole widać, nie wiem czy widać, nie wiem, stąd pewnie z kamery pewnie nie widać, ja to widzę, tam jest droga, którą za chwilę będę jechał. Zresztą o, tu się kawałek pokazuje. Jakie tu są te zakręty, to jest coś pięknego. A najlepsze, że w telefonie właśnie nie pokazuje brak internetu. <laughs> Bieszczady, Bieszczady. Nie wiem, czy słychać, ale jaram się normalnie strasznie. Jezu, jak, ale tak blisko mieszkać i nie być w Bieszczadach to jest porażka, no. Kurde, w końcu się wybrałem, ale ja się cieszę z tego powodu. Masakra, masakra, jakie to są przepiękne widoki. Aaaa! <laughs> Dobra, jadę na miejsce.